Dzień dobry, witamy Państwa serdecznie z Tary. Dzisiaj mamy 10 stycznia 2015 roku. Chcę Wam powiedzieć, że końcówka roku była dla nas cudowna, czyli grudzień 2014 rok, ponieważ wtedy już przyjechało do nas dużo wolontariuszy. I ta ciągłość trwa. Cały czas mamy wolontariuszy, którzy przyjeżdżają, pomagają. Dla nas jest to ważne, <clears throat> ponieważ na przykład taka Kasia, skąd Kasiu jesteś?
Gliwice.
Z Gliwic. Kasia jest drobniutka, wiem, że jest ubrana jak niedźwiedź, ale jest drobniutka, malutka i ona jest bardzo chętna do sprzątania stajni, wywożenia obornika, ale Kasia na przykład, jedna z mam Silvera, bardzo często u niego sobie siedziała, rozmawiała, do innych koni też chodziła. A tu przedstawiam Iwonę. Skąd jesteś, myszko?
Ze Świdnika, to jest lubelskie.
Lubelskie. Iwona, mów, mów. Co czułaś, co robiłaś? Wracasz jak bumerang. Przede wszystkim
Na ile by się nie przyjechało do Tary, zawsze jest za krótko. Wydawało mi się, że przyjeżdżamy na tydzień, będzie dużo czasu, że zrobimy więcej. Wyszło jak wyszło.
wyszło cudownie.
Ale moje konie wykochane, <laughs> psy wygłaskane, kociarnie posprzątane. No i czekamy na następny przyjazd.
A teraz Kasia.
Ja nie będę się wypowiadać.
Kasiu, skąd jesteś?
Z Lublina pod Świdnikiem.
Kasiu, a jakie dzieło wykonałaś teraz?
Jakie dzieło wykonałam? Pokręciłam się trochę przy konikach, pomiziałam, pomagałam wprowadzać, co dla mnie było nowością, bo nigdy konia nie prowadziłam. Wymiziałam wszystkie kotki, pieski, Pepiczka mojego. A co jeszcze? Robiliśmy jeszcze z Michałem trochę zdjęć. Ciągle ze mną.
Które są dla nas bardzo ważne, bo wy jak robicie zdjęcia, to my możemy całej reszcie świata pokazywać, że przyjeżdżają tu cudowni ludzie, którzy przyjeżdżają, żeby pomóc i robią to z wielką miłością. No i teraz mamy Sylwię. Sylwia do nas wraca cały czas jak bumerang. Na szczęście mieszka w sumie niedaleko, bo w Lesznie. Sylwia jest mamą chrzestną
Weta.
Weta, to jest przepiękny synek blondynek.
Tak.
Sylwia, jak tam sprawa rzepów u koni? Bo wiem, że przede wszystkim skupiliście się na akcji.
Akcja rzep.
Akcja rzep.
Czyli co, czekamy, żeby więcej ludzi... Wiemy, że za chwilę ferie i że przyjedziecie, bo nasze koniki cudowne są takie, że ciągle znajdą gdzieś na padokach te rzepy. I cały czas trzeba po prostu bawić się w fryzjera. Ale najważniejszy jest kontakt, tak?
Tak.
No i jedyna rodzynka w cieście, która do nas przyjechała, czyli mężczyzna Michał. Michał, jesteś pierwszy raz u nas.
Tak jest.
Przede wszystkim zająłeś się czym?
No ja jestem tu pierwszy raz. O Tarze słyszałem od koleżanek, to znaczy Kasi i Moniki, której tu akurat nie ma, ale ona też jest...
Pozdrawiamy Monikę i Anię.
Tak.
No to pomachajcie.
Gorąco, gorąco zwolenniczką tego miejsca, tego przedsięwzięcia.
<laughs> Pozdrawiamy.
No ja przyjechałem tutaj przede wszystkim zrobić jakiś taki materiał dokumentalny na temat, właściwie Tary, tego co tutaj się dzieje, co się odbywa. I mogę powiedzieć tak, że dla mnie największe wrażenie na mnie zrobiło to, że te wszystkie zwierzęta, które tutaj są, namacalnie są, jest ich bardzo dużo. Kiedy sobie człowiek pomyśli, że po prostu one się znalazły tutaj, jakby można powiedzieć, spod noża rzeźnika, czy uciekły jakby śmierci, no to robi duże wrażenie, bo one są namacalne i ich jest po prostu dużo, można je dotknąć, zobaczyć i to są istnienia, które jakby zostały ocalone i to jest w sumie no istota tego miejsca i wydaje mi się, że chyba to jest najważniejsze.
I będziesz wracał, mam nadzieję.
Myślę, że tak.
Kochani, przyjeżdżajcie wszyscy zawsze. O każdej porze, kiedy tylko chcecie. Te zwierzęta, które tutaj żyją, te żywe istoty, potrzebują was. Potrzebują mniejszych i większych, silniejszych i słabszych ludzi, którzy podejdą do nich i powiedzą: myszko, kocham cię.